Urodziła się w 1961 roku w Drawsku Pomorskim. Mieszka w Złocieńcu. Jest osobą chorującą na postępujący zanik mięśni. Przez wiele lat zajmowała się poezją. Po utracie sprawności przeżyła duży kryzys i nie mogąc pisać, została zachęcona do malarstwa. Maluje od 1994 roku. Szczególną przyjemność sprawia jej malowanie przyrody, odkrywanie kolorów i tworzenie jej kształtów. Stąd często przebywa w lesie, na łące, nad jeziorem. Gdy maluje, wszystko staje się lepsze, również w sobie odzyskuje wewnętrzny ład. Dla Doroty nie ma rzeczy niemożliwych. Istnieją tylko różne sposoby osiągnięcia wyznaczonego celu. Sens jej życia polega na tworzeniu i dawaniu, bo tworząc daje siebie, dzięki temu jej życie jest podobne do koloru jej obrazów.